Cześć, jesteśmy Bujdy na Resorach.
Będziemy pokazywać klasyki i youngtimery.
Zadbane cacka na niedzielne przejażdżki i służące na co dzień gruzy.
Wychuchane kolekcje i zapuszczone pierdolniki.
Oglądajcie nas, jeżeli chcecie, bo jak nie chcecie, to nie. Ja, ciekawe, co tu stoi w tym garażu. Wow. Kiedy pada hasło kabriolet z napędem 4x4, to pierwsze, co przychodzi na myśl, to jest na przykład jakiś Jeep w wersji Sahara albo jakiś nowomodny SUV czy crossover typu jakiś tam Volkswagen T-Roc bez dachu albo Nissan Murano, chociaż nie dam ręki sobie uciąć, że one na pewno mogą mieć napęd 4x4. Ale żeby mieć BMW E30 w wersji z otwieranym dachem i jednocześnie z napędem na 4 buty, to już jest jednak zjawisko. I teraz tak, to jest zadanie dla Was. Ile powstało BMW E30 w wersji 325ix, czyli z 2,5-litrową rzędową szóstką pod maską, taką jak wszystkie tygrysy lubią najbardziej w BMW, i dodatkowo właśnie w tej wersji iX, czyli wiesz pan, co to znaczy. Ten X to znaczy, że jest właśnie napęd na 4 koła. Jak ktoś się na E30 trochę zna, <clears throat> to patrząc na niego od razu pozna, bo tutaj z tyłu nie ma oznaczenia. Jak wiadomo, w BMW można było sobie tak zażyczyć, żeby poruszać się dyskretnie, ale jak ktoś w E30 siedzi, to pozna. Po tych nakładkach na błotniki, po tych nakładkach na progi, które miały za zadanie zamaskować większy rozstaw kół, wynikający właśnie z tego, że ten samochód ma napęd na 4 koła. I teraz macie jeszcze drugie zadanie. Liczę na aktywność waszą w komentarzach. Czy można było kupić zwykły kabriolet BMW E30 w wersji 325ix, czyli normalne takie prawilne BMW trójkę cabrio z napędem na 4 koła. Bo pewnie już poznaliście, to nie jest zwykła trójka cabrio. Ale żeby opowiedzieć tę historię, trzeba się cofnąć aż do roku 1910, kiedy w Stuttgarcie założono firmę Baur, która z czasem zaczęła specjalizować się w otwartych nadwoziach. I oni w latach 60. nawiązali współpracę z BMW Przygotowując <clears throat> dla BMW, to znaczy to była taka, powiedzmy, luźna współpraca. Oni bardziej wzięli na warsztat po prostu dostępne wówczas modele BMW i kto chciał, to mógł sobie BMW na przykład model 700 albo później modele typu Neue Klasse, zwłaszcza te dwudrzwiowe, czyli 1602, 1802 albo legendarny później 2002. <clears throat> Można było sobie taki samochód do Baura zaprowadzić i robili z tego kabriolet. Ale później wymyślili coś innego. Nadwozie takiego typu jak tu. TC. Widzisz pan, co tu pisze? A wiesz pan, co to znaczy? Ja tu trochę powtarzam formułkę tego, jak on tam ma. Złotnik? Złotnik, nie? Taki jest youtuber chyba, tam taki w miarę znany. W każdym razie Baur wymyślił nadwozie typu TC, co oznacza top cabriolet, czyli ramy drzwi i bocznych szyb pozostają tak, jak były. Oczywiście rama przedniej szyby też zostaje. Tutaj taka poprzeczka utrzymująca sztywność nadwozia pomiędzy słupkami B też zostaje, ale można, tak jak tutaj widzicie, opuścić sobie tylko tylną część dachu, można zdjąć sobie samą górę dachu, albo można zdjąć to, schować do bagażnika, opuścić to i w ten sposób mamy, jeżeli się nie pomyliłem, cztery wersje nadwoziowe w jednym. No bo jak mamy to wszystko pozamykane, no to w zasadzie mamy coupé. Takie, no powiedzmy prawie że. Zdejmiemy to, to mamy targę, czy w zasadzie T-top, bo nie wiem, czy wiecie, ale słowo targa jako określenie typu nadwozia jest zarezerwowane i tam zarejestrowane, prawnie chronione i tak dalej, i tak dalej przez Porsche. Tylko Porsche może być targą. Więc dobra, powiedzmy, że mamy T-top. Jak opuścimy to, to mamy takie nadwozie, które się nazywa Landau albo Landaulet z francuskiego. To taki język, co się nim mówi w kraju zagranicznym francuskim. A jak zdejmiemy górę i opuścimy tył, to w zasadzie jest kabriolet. Wprawdzie taki kabriolet, powiedzmy, jak Ford Escort albo Volkswagen Golf kabriolet, czyli z takim w zasadzie pałąkiem przeciwkapotażowym. No i <clears throat> Baur, kiedy to wymyślił, to zacieśnił współpracę z BMW, bo pierwsze tego typu nadwozia powstawały właśnie na bazie tych dwudrzwiowych modeli Neue Klasse. A później, kiedy dwudrzwiowe Neue Klasse przekształciło się w pierwszą trójkę serii E21, to właśnie był ten moment, kiedy ta współpraca się zacieśniła. Można było pójść sobie wtedy do salonu BMW, zamówić sobie E21 w wersji Top Cabriolet. Klient tam sobie określał, jaki chce lakier, wyposażenie, silnik, tralala.
Więc BMW przygotowywało taki samochód, po czym już we własnym zakresie wysyłało go do Baura. Baur tam robił swoje szachermacher i klient już gotowy samochód odbierał w salonie właśnie z przeróbką typu Top Cabriolet. I później, <clears throat> kiedy nastąpiła zmiana pokoleń z E21 na E30 w 1982 roku, takie samo rozwiązanie zaproponowano na bazie E30. Nawet pomimo tego, to pewnie wiecie, że E21 nigdy nie było dostępne jako kabriolet, natomiast E30 była pierwszą trójką, którą można było kupić jako pełne cabrio. Co ciekawe, konstrukcję dachu do E30 Cabrio też przygotował Baur. No więc mimo, że była dostępna właśnie ta trójka Cabrio, w dalszym ciągu można było zamówić sobie także wersję Top Cabriolet, <clears throat> która oczywiście różni się nie tylko tym, że ten dach jest dwuczęściowy i można każdą z tych części sobie otworzyć niezależnie. Pewnie zauważyliście, że E30 dwudrzwiowa miała tutaj dużo dłuższą tę szybę, schodzącą gdzieś dopiero w tym miejscu, natomiast w Top Cabriolecie ona jest właśnie taka skrócona do tego momentu. I to był właściwie ostatni model, który tak na dobrą sprawę, o właśnie, o tym zapomniałem. Tu jest tylko napisane TC, ale ponieważ to jest już druga generacja oficjalna modelu TC, robiona we współpracy BMW i Baura, to on się formalnie nazywał TC2. Później, jakoś w połowie lat 80., Baur na własną rękę przygotował taki prototyp, który nazywał się TC3 i proponowali go BMW do produkcji. To zresztą, o, właśnie widzicie zdjęcie jego. Natomiast BMW nie zdecydowało się na to, żeby taki samochód do produkcji wprowadzać. I później, kiedy E30 zostało zastąpione przez E36, to jeszcze przygotowali model TC4, który był już w ogóle niezłym odpałem, bo on nie był robiony na bazie dwudrzwiowego coupé, tylko na bazie czterodrzwiowego sedana. Gdyby ktoś, patrząc na ten samochód, stwierdził, że kurczę, mam w garażu dwudrzwiową E30, ale ona jakaś taka się wydaje zwykła, bo moje prywatne zdanie jest takie, że właśnie E30 jest dosyć zwykła. Oczywiście są odpowiednie jej wersje, które przyprawiają o szybsze bicie serca, chociażby pierwsze w historii M3, To jest fantastyczny samochód i złego słowa nie dam o nim powiedzieć. Jak ktoś w mojej obecności obraża M3 generacji E30, to rzucam się na niego i przegryzam mu gardło na miejscu. Natomiast takie zwykłe, pospolite dwudrzwiowe E30 wtapia się, no oczywiście dzisiaj to jest samochód, który ma potencjalnie 35 do 40 paru lat, więc on się trochę wyróżnia, zwłaszcza dla takiego motoryzacyjnego świra jak ja. Ale to nigdy nie był samochód, który by jakoś specjalnie mnie poruszał. <clears throat> Natomiast jeżeli macie dwudrzwiowe E30 i teraz widzicie tego top kabrioleta i stwierdzacie, ej, to jest dopiero opcja, to podobno firma Baur, która już w zasadzie wyszła z przerabiania samochodów, zwłaszcza oficjalnie we współpracy z kimkolwiek i bardziej jest taką prototypownią albo takim małoseryjnym producentem, bo na przykład, to kolejna ciekawostka, Porsche 959 nie było produkowane przez Porsche, tylko właśnie przez Baura. I BMW M1, nie wiem czy wszystkie egzemplarze, ale większość, i być może Z1 też, jeśli mnie pamięć nie myli, też były produkowane przez Baura. Ale do brzegu, jeżeli stwierdzacie, patrząc na ten film, ej, ten top cabriolet to jest to, to możecie zawieźć im do tej pory swoje dwudrzwiowe E30 i za odpowiednią liczbę wiaderek wypełnionych banknotami 100-eurowymi zrobią Wam nawet dzisiaj top kabrioleta. Kolejne zadanie dla Was. Komentarz pisze każdy, kto w ogóle słyszał wcześniej, że istniało coś takiego jak Baur Top Cabriolet. Może być w tym samym komentarzu, a może być w osobnym, kto widział taki samochód kiedykolwiek na żywo. To już będzie na pewno mniej niż tych pierwszych. <clears throat> A teraz najtrudniejsze. Kto kiedykolwiek widział Baura TC w wersji 325ix? Nie wiem dokładnie, ile wyprodukowano łącznie tych samochodów. Oczywiście to i tak nigdy nie było dużo. Natomiast większość tych konwersji powstała na bazie takich najbardziej pospolitych wersji, czyli tylnonapędowych 316i oraz 318i. A takich dokładnie jak widzicie tutaj, z 2,5-litrową rzędową szóstką i napędem na 4 buty, powstało dokładnie 123. Więc dla wszystkich fanów E30 to takim prawdziwym świętym Graalem i najbielszym z białych kruków to powinno być nie żadne M3, tylko właśnie Top Cabriolet w wersji 325ix. Koniec i kropka i nie zapraszam do dyskusji, bo nie ma o czym.
Partnerem tego odcinka jest retricars.com, strona, na której można kupić, sprzedać albo po prostu pooglądać zabytkowe pojazdy, części i inne klasyczne perełki. Link macie w opisie, a teraz jedziemy dalej. Jak to zwykle bywa w przypadku takich samochodów, kupuje się je albo przez przypadek, albo dlatego, że nadarza się okazja. Tu się akurat nadarzyła okazja. Jak to dokładnie było?
Poprzedni właściciel kupił ten samochód małżonce na 45. urodzinówkę i znam to auto od nowości. I w 2008 roku pojechali do serwisu BMW i serwis stwierdził, że jest uszkodzony skrzynia rozdzielcza. I tam podali jakąś kwotę, nie wiem jaką, naprawy i stwierdzili, że samochód już miał przejechany tam 220 tysięcy, że się nie opłaca naprawiać. Zabrali ten samochód z BMW i zadzwonił do mnie, czy chce to auto. No to ja długo nie myśląc, laweta i pojechałem po niego. No. I się okazało, że tam było wszystko w porządku. My to rozebraliśmy i nie było śladu uszkodzenia.
Czy ten pierwszy właściciel się kiedykolwiek o tym dowiedział?
Nie, on dowiedział się, on już w międzyczasie.
Że tak? No bo on ten samochód właściwie sprzedał za bezcen.
Znaczy nie tak za bezcen, to było 2008 rok, to jeszcze były całkiem, nie, no okazji nie było, ale nie za taki bezcen, bo to było kupę lat temu i te ceny były całkiem inne jeszcze na te auta, prawda, w porównaniu z okresem obecnym.
No ale i tak bardzo okazyjnie. A więc podejrzenie jest takie, że...
Nie, ja mu wspomniałem na pewno, wspomniałem mu na pewno, ale to on już w międzyczasie kupił Audicę, A4 żonie, nówkę, sztukę i tamta już zadowolona, bo nowym jeździ.
Rozumiem. Czyli podejrzenie jest takie, że któryś z mechaników w serwisie BMW ostrzył sobie zęby, żeby ten samochód przejąć dla siebie.
Żeby to samo przejąć, no. Tak domniemywam, no bo z jakiego powodu by wprowadzili go w błąd, a że on z mechaniką bardzo niewiele miał wspólnego, to na zasadzie tylko wsiąść i jechać, to
Czyli teraz wyobraźcie sobie sytuację. Samochód, którym w Niemczech od nowości jeździła kobieta. To w polskich ogłoszeniach, jak się chce kupić samochód sprowadzony z Niemiec, to są dwie sytuacje. Albo jest samochód po kobiecie, albo po starszym panu. On jest tam właściwie ledwie dotarty. Jak ma 120 tysięcy na budziku, to i tak już jest dużo, no bo wiadomo, że starsi panowie i kobiety w Niemczech to jeżdżą tylko do kościoła.
no.
A tu samochód z Niemiec po kobiecie i ponad 220 tysięcy na blacie.
No ale ona aktywne życie prowadziła, to znaczy grała w golfa, w tenisa, także tam cały czas był jeżdżony. To nie było, że samochód stał w garażu i raz na weekend wyjechała.
Nie, zresztą ja to mówię ironicznie, to wszystkie kobiety w Niemczech tak jeżdżą, tylko później na granicy z Polską dzieje się magia.
No, no,
Biorąc pod uwagę, jaka to jest w ogóle wersja i jak wyposażona, to ten pan musiał małżonkę bardzo kochać.
no chyba tak.
No bo powiedzmy, co tam w tym aucie jest?
<laughs>
No napęd to już wiemy, silnik, napęd, ale cała reszta.
Za to, co były dopłaty w tamtych latach, to ABS była dopłata, za automat była dopłata, no i kosmos było dopłata za napęd na 4 koła.
Mhm. Tak, bo ten samochód w 1989 roku, kiedy był sprzedany jako nowy, kosztował 80 tysięcy marek niemieckich. To taka uwaga do młodszych widzów, niech spytają rodziców albo dziadków, co to takiego była marka niemiecka. To taki prototyp euro, powiedzmy, tej waluty. W każdym razie, oprócz tego wyposażenia, o którym Leszek mówi, no to jeszcze skóra na fotelach. Z jakiegoś powodu pan kupujący tylko na jedną rzecz pożałował.
No chyba za drogie były podnośniki szyb, bo są elektroniczne korbelki, tak?
Tak. Tak jest, jest <laughs> korbotronik w drzwiach. A tu też ciekawostka, tylne szyby się nie opuszczają. Wiele kabrioletów ma tak, że można opuścić i przednie, i tylne szyby. W Baurze TC tylko przednie, tylne zostają tam, gdzie były. No ale dzięki temu, z tego co mówiłeś, to tym samochodem można bardzo komfortowo podróżować nawet bez dachu. Przynajmniej jak się siedzi z przodu.
Z przodu tak, jeżeli jest ten sztywny dach założony, jest rzeczywiście spokój. Można radia posłuchać nawet przy prędkości 160.
Czyli tylko jak się tył zrzuca.
Jak się tylko tył zrzuca.
Mhm, mhm.
I praktycznie z reguły to tak jeżdżę. Przynajmniej słońce w głowę nie grzeje, a ten cuk z tyłu jest za siedzeniami.
No. No właśnie, więc jak kiedyś poznacie człowieka, który będzie miał taki samochód i zaproponuje, że zrzuci tył i posadzi was na tylnej kanapie, to tak, możecie mieć przekonanie graniczące z pewnością, że was nie lubi.
Miejsce dla teściowej.
Bo o ile z przodu właśnie podobno jedzie się bardzo komfortowo, nawet przy 150 na godzinę, no to z tyłu urywa głowę przy zakończeniu pleców, <clears throat> delikatnie mówiąc. No dobrze, czyli tak, 200 ileś miał nakręcone już w Niemczech, przywieziony z domniemaną awarią, której ostatecznie nie było.
Nie było.
No i przez tych kilkanaście lat, bo to był jakiś tam 2008 rok, tak?
Tak.
Jakieś kolejne 100 tysięcy dokręciłeś tym autem.
No 100 tysięcy dokręciliśmy.
Mhm.
Teraz już dużo mniej się nim jeździ, ale był taki okres, że żona regularnie nim jeździła.
Mhm. Samochód jest właściwie cały w oryginale, poza jakimiś tam detalami, prawda?
Tak, tak, nawet ta strona była lakierowana częściowo ze względu na to, że wyszedł bąbel na drzwiach pod listwą.
Aha. Mhm.
No i to <laughs> nie było jak zaprawki zrobić, także...
Mhm.
A tamta strona to w ogóle jest w oryginale lakier.
Mhm. No z takich detali, które się różnią, no to pewnie zauważyliście przednie lampy, takie już w stylu późniejszych modeli BMW, czyli anielskie oczy, przydymione klosze w lampach tylnych.
Z tyłu, ale oryginalne lampy z przodu są z wycieraczkami, leżą na półce. <laughs> Jak ktoś by kiedyśkolwiek kupował, to można oryginał założyć. I przednie, i tylne lampy w idealnym stanie leżą w kartonach.
Mhm. No i wydech też jest wymieniony.
Wydech jest sportowy z kwasówki cały, ale oryginalny leży na półce.
Mhm.
Z sondą lambda.
A masz w ogóle taką myśl, żeby ten samochód sprzedać kiedykolwiek?
Na razie nie, bo by rodzina chyba by mnie powiesiła. <laughs> Wszystko tylko nie to.
Aha. Nie dziwię się wcale.
A ceny już są kosmiczne, no, na te auta.
No właśnie, bo ja jednej rzeczy nie dodałem. On kosztował 80 tysięcy marek, kiedy był nowy, ale to wam nie daje żadnego punktu odniesienia. Punktem odniesienia niech będzie cena 30 tysięcy marek za podstawowe E30 w wersji dwudrzwiowej, w wersji 316i.
I dzisiaj praktycznie, tak jak śledziłem na Mobile DE, to te same pieniądze za niego wezmę, co ktoś zapłacił w 89 roku.
Tylko w euro.
Nie, nie, nie. Teraz przelicznik był 1 do 2.
Aha, przeliczając.
Jak kosztowało 80 tysięcy marek, to dzisiaj 40 tysięcy euro to jest taka minimalna cena za to.
Aha, przeliczając. Mhm. Aha. Ja miałem już wcześniej z tym samochodem niewielką styczność, bo miałem okazję opisywać go kiedyś dla automobilisty i wtedy w tym moim artykule redakcja zrobiła taki przypis, że prasa specjalistyczna, w której są publikowane cenniki samochodów klasycznych i zabytkowych, nie wycenia w ogóle Baura TC2, bo jest za mało w historii przeprowadzonych transakcji kupna-sprzedaży, żeby można było jakąś wiarygodną bazę do tego stworzyć.
Nie, nie ma. Za mało aut jest, transakcji.
Dlatego ten samochód jest dzisiaj tak naprawdę wart tyle, ile byłby skłonny zapłacić ktoś, kto będzie chciał go kupić.
To dokładnie.
Więc można wrzucić cenę zupełnie z kosmosu, chociażby po to, żeby wybadać rynek. Ale powiem szczerze, jakbym miał taki samochód, też bym się nie chciał go pozbyć. Przede wszystkim trzeba uważać na te części, które są absolutnie niepowtarzalne, czyli na przykład ta tylna boczna szybka, pewnie byłoby ciężko ją dostać. Dach jest cały czas w oryginale i też warto go pielęgnować, no bo nie ma po prostu dawców części do tej konkretnej wersji. Natomiast jeśli chodzi o części no silnikowe, to jeszcze, ale przedni napęd i przednie zawieszenie, no to też nie jest taka prosta sprawa.
Wszystko BMW Classic i ceny z kosmosu. Końcówka drążka kosztuje 1000 zł.
Tak, no bo właśnie w autoryzowanych serwisach BMW, no.
<laughs> Bo jest szerzy. Nie, bo szersze zawieszenie ma, nic nie pasuje od normalnej E30.
Tak, bo to,
Wszystko muszę kupować w serwisie BMW za wkłady do amortyzatorów 1200 zł jeden wkład.
no bo tu kielichy nawet są inne. Inne kielichy, inne amortyzatory.
Tak, on ma szerszy rozstaw, wszystko jest inne.
Tak, tak.
Tu nawet gumy do drążka reakcyjnego. Wszystko jest inne.
Tak, ze zwykłej E30 na przód to chyba tylko tarcze hamulcowe pasują.
Tarczy pta, to jest to samo.
No. Tak, więc oczywiście BMW Wam chętnie sprzeda nowe części w autoryzowanym serwisie, tylko że za taką cenę, że osiwiejecie przez wyłysienie.
Tylko, no ale co zrobić?
No tak, oczywiście.
A poleciały mi amortyzatory, musiałem dwa nowe kupić, <laughs> jechać i zapłacić. No.
No, płaci, płacz.
Spytałem się tylko, czy jest? Jest. 2 tygodnie pan czeka i przyjeżdża z Niemiec. To
Ale odbiór na siedząco, bo można zemdleć.
Nie, to już wiedziałem, przygotowany byłem na cenę, bo przez zaliczkę trzeba wpłacić, jak się zamawia takie części.
<laughs> Aha.
Także wiedziałem ile, <laughs> trochę byłem zdziwiony, ale końcówka drążka kierowniczego to jest kosmos. No, 1000 zł za końcówkę, co do normalnego auta 4 dychy czy 5 dych kosztuje, nie?
No. No. Jakieś pojęcie o tym, jak ten samochód różni się od zwykłej E30, niech Wam da to, że półosie napędzające przednie koła przechodzą przez miskę olejową.
Jedno przechodzi.
To jedno, ale to <laughs> jeden pies.
Jedno, no. <laughs> No, przez miskę z Marini.
Więc nawet nie wszystkie części silnikowe da się podłożyć ze zwykłej E30, nawet 325 tylko tylnonapędowej, bo chociażby miska olejowa jest inna, bo napęd na 4 koła. Wcale bym się nie zdziwił, gdyby większość egzemplarzy w tej wersji czteronapędowej kupili mieszkańcy Alp. No bo wiadomo, w górach taki samochód jak najbardziej się przydaje. I to pewnie z myślą o nich wymyślono pokrowiec na narty w oparciu, jak się złoży podłokietnik, to tam jest otwór, który obszyto pokrowcem na zamek błyskawiczny i można od strony kabiny włożyć sobie narty do środka, żeby się topiący śnieg nie lał do bagażnika, a pewnie dałoby się to przeprowadzić i w drugą stronę, czyli włożyć narty przez bagażnik w taki sposób, żeby woda nie lała się na skórzaną tapicerkę. No, a tak jak mówiłem, jest to kilka wersji nadwoziowych w jednym, a do tego wszystkiego jeszcze jest opcja szyberdachu. Można sobie, słuchajcie, tę środkową część podkorbować i mieć tylko albo, nie wiem, miejsce do wypuszczenia dymka, albo żeby po prostu wentylacja była lepsza. I to jest pierwszy stopień. Teraz drugi stopień to jest zwalnianie tutaj zaczepów po obu stronach i wtedy Tę tylną część dachu możemy sobie złożyć. Jest do tego w ogóle jakiś pokrowiec, czy to tylko tak leży?
Jest. Leży w bagażniku.
Jest.
Tu jest.
No, także to można jeszcze...
Tu można założyć, jest oryginalny pokrowiec. I zapinamy to, wtedy trzeba zdjąć te plastiki.
No, można to jeszcze... Aha.
I zapinamy
Okej.
na te zatrzaski.
Dobra.
I wtedy dookoła mamy przykryte wszystko. Teraz trzeba...
Teraz tak, gdzie są zaczepy od tego przedniego?
Tu są, tu. Tu taki myk tylko musimy zrobić. Wypinamy to. Ok.
Mhm.
I tu przyciskamy i do góry. I dach jest zdjęty.
Aha. O.
Do góry. O. I on sobie jedzie.
O, tu są w bagażniku takie specjalne na niego prowadniczki.
O, już doszedł.
I tak sobie spoczywa. I tym sposobem mamy praktycznie kabriolet, tylko właśnie z takim pałąkiem nieprzykrytym. W tym właśnie modelu TC2 to i tak już ten słupek B jest cieńszy, taki zgrabniejszy, bo na przykład jeszcze w pierwszym TC, tym na bazie BMW E21, to on był taki bardzo szeroki, trochę jak właśnie w Porsche Targa czy w innych kabrioletach, gdzie jest właśnie taki masywny ten pałąk przeciwkapotażowy, po to, żeby usztywnić konstrukcję na wypadek dachowania. Wnętrze i deska rozdzielcza to jest oczywiście klasyka BMW z tamtych lat. Oczywiście punkt obowiązkowy, czyli analogowy ekonomizer na tarczy obrotomierza. No ale ciekawostką jest panel kontrolek nad przednią szybą, także można się poczuć odrobinę jak w samolocie. Ale jednak on tam nic szczególnego nie pokazuje, właściwie tylko przepalone żarówki.
Tak jest.
Po przejażdżce powiem tak, jeżeli kiedykolwiek będziecie mieli możliwość, żeby kupić Baura TC, nie zastanawiajcie się dwa razy. Oczywiście najfajniej byłoby kupić sobie wersję 325ix, no ale realnie ile takich samochodów mogło przetrwać do dziś? 50 sztuk, 60, niech będzie, że nawet 100, ale to trzeba naprawdę mieć worek pieniędzy i kupę szczęścia, żeby w ogóle na taki trafić. Jeżeli chociażby znajdziecie 318 albo 316, to dla samych wrażeń z jazdy z tym opuszczonym dachem i dla niepowtarzalności, bo jednak jest to zupełnie coś innego niż trójka kabriolet, brać póki dają. Dzięki bardzo, subskrybujcie, udostępniajcie i widzimy się kolejny raz za tydzień z jakimś fajnym auciskiem. To były Bujdy na Resorach. Na razie.